Hej, witam Was panowie na moim kanale. Słuchajcie, miałem takie zapytanie. Jak sobie radzić z rdzą przy samochodzie? Ja dzisiaj zrobię taki króciutki wstęp do tego tematu, żeby temat potraktować całościowo i pokazać wszystko, no to trzeba to zrobić oczywiście na samochodzie. A do tego trzeba, wiadomo, fizycznie jakąś furę podstawić i wtedy sobie tam potrenować. Natomiast to, co ja bym chciał zrobić teraz, to mniej więcej pokazać Wam, jakie narzędzia powinniście mieć do tego, bo bez tego to w ogóle nie ma co się zabierać. No wiadomo, paluchem i ręką gołą to nic nie zrobicie. Także ja przełączę się na przedni aparat i już Wam pokazuję, co ewentualnie musimy mieć. Ok, słuchajcie, jesteśmy już na przednim aparacie i zobaczcie, ja mam tutaj taką szafę. Szafę ogólnie, ja to sobie nazywam chemią. Ja tutaj sobie zgromadziłem taką dosyć pokaźną ilość różnych materiałów i narzędzi. Przede wszystkim, jeżeli zaczynacie cokolwiek robić przy waszym nadwoziu, chcecie coś tam z rdzą zrobić, no to na pewno musicie, słuchajcie, mieć jakąś szlifierkę do tego. Ja mam taką szlifierkę rotacyjną. To jest taka szlifierka do szlifowania, słuchajcie, no można tym blachę szlifować, można tym sobie szlifować lakier, szpachle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że ona, no przede wszystkim powierzchnie płaskie ogarnia. Jakoś tak podejdziecie pod kątem, to też możecie sobie ewentualnie próbować poszlifować tym, słuchajcie, no jakieś tam powierzchnie okrągłe. Z tym, że no to trzeba troszkę wtedy uważać, bo można poniszczyć dużo historii. Ja bym w ogóle Wam radził zacząć od jakiejś tam powierzchni w nadwoziu, które tam są na podwoziu, bo to tam nie trzeba jakiejś tam wielkiej estetyki, tylko chodzi o to, żeby po prostu zabezpieczyć sprawę.
Także najpierw sobie musicie wyszlifować coś, żeby w ogóle zacząć robotę. Także zaczynamy oczywiście od takiej szlifierki i to musicie sobie gdzieś tam kupić, gdzie, nie wiem, Castorama, czy tam jakikolwiek sklep z narzędziami, czy tam w internecie zamówić, jak tam wam wygodniej. Do tego słuchajcie, jak tą szlifierę sobie kupicie, no to słuchajcie, na pewno musicie mieć szlifierkę kątową. To też na początek nie musicie mieć jakiś tam super, hiper szlifierek wysokiej klasy, Makita, czy tam Bosch. Normalna szlifierka, jakaś tam chińska, z tych najtańszych, żeby sobie po prostu móc przeszlifować tą rdzę, którą macie. Także coś takiego musicie sobie sprawić. No ja nie wiem, co tam macie, czy macie dużą rdzę, czy to tylko powierzchowną. <clears throat> Warto mieć i takie narzędzie, i takie narzędzie. Do tej szlifiereczki, słuchajcie, na pewno trzeba sobie dokupić, musicie sobie dokupić takie papierki, to się po prostu zakładam taką szlifierkę. Blokuje się tutaj na tych mocowaniach i sobie zakładacie. Są specjalne takie papiery dedykowane, one nawet są, słuchajcie, przycinane na taki wymiar, żeby, no może sobie to połóżmy na podłodze, żeby było fajniej. Ucieka mi ten aparat trochę. O, w ten sposób. Także taką szlifiereczkę warto sobie, słuchajcie, zakupić. No chyba że chcecie po prostu ręcznie machać, no to można też tam ręcznie papierem próbować sobie tam usunąć jakieś tam ognisko korozji. Także szlifiereczka, papier ścierny i coś tam już można zacząć sobie działać. Co jeszcze? Słuchajcie, jak już to tam sobie wyszlifujecie, to generalnie no, trzeba sobie kupić jakiś środek. Ja taki mam środek, zobaczcie.
Coś takiego to się nazywa polrus na zardzewiałe powierzchnie. To się tak aplikuje, że po prostu na zardzewiałą powierzchnię sobie nakładacie, o, coś tam jeszcze jest, nakładacie, po jakimś czasie on tam tworzy taką konsystencję, wiąże się z tą korozją i wtedy możecie sobie próbować dalej tam nakładać jakieś inne historie. A co to znaczy inne historie? Słuchajcie, inne historie to generalnie musicie taką powierzchnię pomalowaną potraktować sobie tak zwanym, to jest primer, czyli lakier podkładowy. Na taką powierzchnię kładziecie sobie taki lakier podkładowy. Jeżeli macie rdzę, to dobrze jest, słuchajcie, położyć niezwykły primer pod lakier, tylko tak zwany primer epoksyd. Ja w tej chwili epoksydu nie mam, bo dawno, dawno nic nie robiłem takiego mocno skorodowanego. Pryskacie sobie tym epoksydem, najlepiej zostawić to, słuchajcie, na kilka godzin. I dopiero <clears throat> wtedy sobie to sikać takim primerem właściwym, czyli pod lakier. Teraz co dalej? Jeżeli macie na przykład macie taką rdzę, dziurę albo nierówności, no to w tym momencie musicie sobie, słuchajcie, moi oglądający, kupić tak zwaną szpachlówkę. Nie wiem, czy ja tu mam szpachlę. Mam. Mam szpachlę. O, słuchajcie, to jest taka szpachluwa. Szpachluwa, nie pamiętam, czy ona jest. Dobrze skupić szpachlówę sobie, słuchajcie, z dodatkiem włókna szklanego. Ja mam taką szpachlówę tutaj Novola. W środku ten cały, ta tubeczka. Ta tubeczka to, słuchajcie, jest utwardzacz. Jeżeli będziecie to sobie aplikować, ja może położę, postawię sobie ten telefon, żeby było lepiej widać. Zaraz wytłumaczę, o co dalej z tym chodzi.
Także zobaczcie, jak macie nierówności jakieś, to warto sobie taką szpachlówkę kupić. Ja mam taką dosyć dużą szpachlówę. W tym pudełku macie bazę, a tutaj macie utwardzacz. To wygląda, spróbuję Wam pokazać. Zobaczcie, to jest nasza szpachlówka, a tutaj mamy utwardzacz. I te dwa elementy ze sobą łączymy i teraz no musicie sobie potrenować na początek nasz skład, bo tak, jeżeli za mało dacie utwardzacza, ja Wam pokażę, jak on wygląda. O, zobaczcie, on jest taki w środku czerwony i ja z reguły to robię tak, że w przybliżeniu, że na taką ilość piłki mniej więcej do tenisa, to daję taką dużą kropkę tego utwardzacza. No i wtedy musicie sobie to wszystko pomieszać, no i rozprowadzić. Bo jeżeli położycie w samochodzie tylko samą szpachlówkę, to po prostu wam to nie stwardnieje i to tyle. A jeżeli stwardnieje, no to po prostu powiem wam, że no nie będzie miało tej swojej właściwości, czyli nie będzie twarde i to będzie się kruszyć i tak dalej. Także do nierówności, słuchajcie, szpachlóweczka, pamiętajcie, stosujemy sobie to w postaci takiego wypełnienia, jak tam macie gdzieś jakieś dołki, to ewentualnie szpachlówka w tym momencie może Wam bardzo, bardzo pomóc. Z tym, że od razu Wam powiem, że jak macie bardzo duże powierzchnie, to lepiej to oddać do lakiernika, bo sami tego nie zrobicie porządnie, bo trzeba mieć po prostu wprawę. Dobra, ja się przełączę na przedni aparat, żeby mnie było widać i pokażę Wam jeszcze inne elementy lakiernicze. Ok, kochani, jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, pokazałem Wam tą szpachlóweczkę, jak, co, na co, po co, jak ona wygląda. Jeżeli chcecie to rozprowadzić sobie po aucie, no to musicie sobie kupić takie szpachelki. No, ja mam tutaj taki nowy komplet.
Jak nigdy tego nie robiliście, no to trzeba po prostu <laughs> potrenować sobie i tyle. Zobaczcie, mamy taką cienką, do jakichś tam jakichś precyzyjnych rzeczy. No i różne wymiary takie, większe, mniejsze i tak dalej. Także to możecie zamówić sobie, słuchajcie, z internetu. Możecie gdzieś tam kupić sobie w sklepie. Ja to kupiłem w takim sklepie lakierniczym u nas w Bydgoszczy, typowym takim sklepie, który tam oferuje akcesoria do samochodów. No i oczywiście jakieś tam taśmy lakiernicze, bo jak coś tam robicie, no to warto sobie wydzielić ten jakiś tam element, pozaklejać taśmą, także to też warto mieć, żeby sobie zabezpieczyć sprawę. Myślę sobie jeszcze, co jeszcze ewentualnie. Słuchajcie, aha, i jeżeli na przykład lakierujecie, no to dobrym, fajnym takim rozwiązaniem jest psiknięcie sobie szprejem, czy co ten szprej już Wam pokazuję. Także słuchajcie, no szprej to wygląda tak, no wiadomo, chyba wszyscy wiedzą, o co chodzi. Z tym, że to ja mam w tej chwili nie lakier, tylko mam zmywacz do hamulców w ręku. No a musicie sobie kupić, jak tam coś tam poprawiacie na karoserii. Z tym, że od razu Wam mówię, że szprej będzie widać, że to jest malowane i zabezpieczone i tak dalej. Oczywiście, no jeżeli macie rdzę, no to najważniejsze, żeby zabezpieczyć ten element, żeby on dalej nie korodował. Także no pal diabli, że będzie widać coś tam na nadwoziu. Najważniejszą sprawą jest to, żeby po prostu to sobie zabezpieczyć. Jak już to zrobicie porządnie, czyli tak jak pokazywałem Wam, potraktujecie tym polrustem, to jest preparat, który się wiąże z rdzą. Potem sobie psikniecie primerem, ale epoksydowym. Pamiętajcie, primerem epoksydowym na tą taką związaną, pordzewiałą powierzchnię, pod warunkiem, że nie macie dziur.
Potem po tym podkładzie epoksydowym malujcie sobie normalnym podkładem. To wszystko musicie zachować z odpowiednim przedziałem czasowym, czyli między jedną a następną warstwą musicie odczekać kilka godzin i najlepiej, gdyby to było, słuchajcie, w temperaturze takiej pokojowej, około 18-20 stopni, bo jak to będziecie robić teraz jesienią na zewnątrz w temperaturze na przykład 5-10 stopni, no to powiem Wam, że to będzie takie no bardzo połowiczne rozwiązanie, także można się poratować i słuchajcie, wziąć sobie jakąś opalarkę i tam podsuszyć to wszystko, żeby to Wam ładniej powysychało. Ale pamiętajcie, zostawcie, najlepiej zrobić warstwę, zostawić na dzień, potem następny dzień znowu następną warstwę zrobić, następną warstwę i następną. Nie róbcie od razu jedną na drugą warstwę, czyli <clears throat> podkład epoksydowy, potem podkład zwykły akrylowy, bo to się Wam wszystko zważy. Czyli no nie będzie efektu. To zamiast zrobić dobrze, to zrobicie jeszcze gorzej. Także dać sobie czasu i poczekać. Roboty lakiernicze wymagają cierpliwości. Także musicie na spokojnie nakładać i odczekać. Także po podkładzie tym akrylowym możecie dopiero sobie tam próbować malować sprayem. Także pamiętajcie, żeby to też robić w temperaturze dobrej, plusowej, przynajmniej ponad 10 stopni. Jeżeli to będziecie robić w chłodnych pomieszczeniach, no to zrobią Wam się zacieki i tak dalej. Ten lakier, on nie będzie się ładnie rozlewał. No to jest trudno malować, chociaż tam wszędzie wypisują na puszkach lakierowych, że ten lakier można w dość niskich temperaturach nakładać. Jednakże ja powiem Wam z doświadczenia, że należy to robić w temperaturach między 15 a tam 25 stopni. Także wtedy, no najlepiej to robić latem, bo to wtedy fajnie wszystko schnie i ładnie odparowuje i tak dalej. Także no też nie w upale, bo to no też niedobrze, jak te lakiery tak bardzo szybko one, chociaż lepiej w upale niż w zimnym, bo to ten lakier Wam się ładnie rozleje i szybciej wyschnie i tak dalej. Także słuchajcie, no Króciutko tyle na temat materiałów. Ja to zrobiłem teraz w niedzielę wieczorem, bo nie wiem, na ile mi starczy czasu w tygodniu, żeby to tym się zająć, bo mam troszeczkę zadań w firmie dużo i tam muszę poogarniać tematy i nie wiem, na ile mi starczy czasu, żeby fizycznie na samochodzie to pokazać, bo to no wiadomo, trzeba narzędzia rozłożyć i tak dalej, postawić samochód, poczekać, odczekać i to powiem Wam, kilka godzin pęka, żeby coś takiego zrobić. A ja tak nie bardzo mam teraz do malowania co przy tych swoich samochodach. Będę pewnie robił swojego bokserka. Tylne drzwi poprawiał, bo tam mi troszkę waży się lakier i tak dalej. I wtedy postaram się to jakoś pokazać. Także słuchajcie, mam nadzieję, że to coś tam Wam pomogło. <clears throat> Następny odcinek o tym lakierowaniu zrobię już na jakimś tam fizycznym samochodzie i zobaczycie sobie, jak to wygląda w praktyce. Także słuchajcie, pamiętajcie o lajku, zróbcie suba mojego kanału i trzymajcie się, hej.